Siema, siema, siema. Kolejny odcinek. E, nie, nie będę mówił, który to już jest z serii, bo nie wiem który. Będziemy go jako, jako który wyjdzie. Także dzisiaj taki szybki, szybkie nagranie. E, no co, jesteśmy po zawodach Gryf Race w Gryficach. Chciałem powiedzieć, że panowie, robota. <laughs> Sorry za rękawiczki, słuchajcie, bo niestety poszło wszystko do prania. Wyciągnąłem jakieś starocie, byleby tylko założyć coś na ręce. Ale jak widzicie, o, o, myszy harcują. E, no dobra, wracając do tematu. E, Gryf Race, słuchajcie, pierwszy, pierwszy taki piknik enduro, który się odbył w Gryficach. Wielka piona dla chłopaków, naprawdę mega szacunek za przygotowanie, za, za całokształt imprezy. Fajny tor, przyjemny. E, no co, tak jak <laughs> przewidziałem rano, że cały dzień będzie ładnie. Jak my wyjedziemy na trasę, zacznie padać oczywiście dla nas. No i się spełniły moje przewidywania, także mieliśmy bardzo mokrą trasę. Eee, powiem tak, pierwsze zawody w sumie po wymianie siedzenia. Poszycia siedzenia, przepraszam. Eee, dostałem takie siedzenie od firmy pod nazwą Ripper Gripper. To jest Tomcio, który wykonuje takie właśnie poszycia siedzeń. Są trzy rodzaje tych siedzeń, są pełne, są yy, dwóch chyba, nie, sorry, z trzech części się składające. No i trzecie to jest to z tymi dodatkowymi paskami, przeszyciami. Dałem Tomkowi do obszycia, bo niestety moje ostatnie próby obszywania siedzenia nie za bardzo mi wyszły. Zresztą Tomek to później ocenił i mówi, że trochę kiepsko było, bo ani nie było podklejone, ani nie było dobrze. Jeszcze on ma fajne jakieś zszywki chyba ocynkowane, czy, czy coś tego typu, że one po prostu nie rdzewieją. No i co, ładnie mi obił to, bardzo pięknie, także jest zrobione. No co, ocena. Ocena jest taka, że powiem szczerze, yy, siedzenie jest zajebiste. No <laughs> tyle tylko powiem. Trzyma mega. Także naprawdę tutaj muszę powiedzieć, że petarda, jeżeli chodzi o, o trzymanie. No dobra, no to na czym ja tu skończyłem? No trzymanie, powiem wam tak, pogoda była dosyć, no błoto było, no sypało się wszędzie to błoto. Odgruzowywałem prawie godzinę motocykl. No i co? No i powiem wam, że siedzenie trzyma petarda, no naprawdę. Nie jest tak, że nie wiem, klei tak, że po prostu dupa nie ucieka, nie, nie mogę przesunąć. Ale naprawdę, jeżeli chodzi o, o trzymanie, jest po prostu te paski dają tyle, że uh. I to jest, słuchajcie, nowy materiał, bo to jest taka guma. To jest taki zgumowany.
Pięknie przyszyte, bardzo, bardzo solidnie to jest zrobione. Nie jest jakaś tam taka lipa odwalona jak na niektórych. Co ja miałem ostatnio? Poczekajcie. Jakieś miałem, nie, oryginalne chyba w sumie było. Ale wcześniej w K T M miałem przez kogoś gdzieś tam zamawiane. To powiem wam, że jedno uderzenie gdzieś tam tutaj chyba, co, co to było? Jakaś, jakaś gałąź uderzyła. I po poszyciu od razu. To było chyba drugi wyjazd, jak, jak motocykl miałem wtedy. I od razu to poszło. No co, no powiem wam, że musicie sprawdzić, ja postaram się tak pomiędzy wrzucić filmy. Czyli na pewno jak już wcze-, pewnie wcześniej było wrzucone, ja będę takie będą były stawki robione, więc widzieliście, jak to wygląda, jak się jechało. Pogoda była naprawdę <laughs> błotnista, nie miałem opony z tyłu, po prostu już taki ogryzek był, na koronce jechałem. Ta koronka już w ogóle nie trzymała, próbowałem ją ratować jakimś podcinaniem no, nożem kostki, ale niestety im bardziej podcięta, tym ta kostka jest bardziej miękka. Dlatego no co, zainwestowałem sobie w nową oponkę. Tak jak widzicie, zielony pasek. Niestety, nie, to niestety, no stety generalnie widziałem u Nikodema. Oczywiście pozdrowionka dla Nikodema, słuchajcie, gratulacje za pierwsze miejsce. Widziałem u Nikodema tą oponę i po prostu zakochałem się, jak zacząłem, jak on jedzie po tym mokrym, jak ta opona wybiera na tym błocie, gdzie on naprawdę fajnie gazował i, i zakręty wszystko porządnie cisnął i naprawdę, powiem wam, ta opona po prostu była petarda, więc stwierdziłem, że trzeba zainwestować chyba w nową. Nie będę się, że tak powiem, na tym ogryzku moim bawił, bo, bo niestety, no co, no jak mam gdzieś tam tracić sek- sekundy albo nie, nie bawić się fajnie, bo no widzicie, but mój jeszcze tu pękł. Nie bawić się fajnie, bo, bo nie ma przyczepy, to, to jednak trzeba chyba zainwestować w jakąś oponę. Także xgripp sto czterdzieści, bo jeździłem teraz na dwóch sto dwudziestkach, powiem wam, jest duża różnica tej sto czterdzieści. Balon jest porządny, naprawdę, kostka jest mięciutka, zresztą widać, zobacz, jak ona się wygina. Fajnie, ta kosteczka. No jest petarda, jest petarda, już tutaj takie widzicie, zrobiłem sobie, <laughs> przed chwilą chciałem stanąć na koło za pierwszym razem, <laughs> nie wiedziałem, że taką ma przyczepę od razu, <laughs> motocykl do tyłu, fik. Także naprawdę petarda, petarda, jeżeli chodzi o trzymanie. Zobaczymy, jak ona się zachowuje przy dłuższym jeżdżeniu, jak szybko ta opona schodzi. To jest xgripp Jack the Gripper, chyba coś takiego. Nie jest, nie jest to ta opona Super Enduro, bo tutaj takie akurat opinie od jednej osoby słyszałem, od Matiego. Słyszałem kiepską opinię na, tej, na temat tej Super Enduro. Także no zobaczymy, jak ta się sprawuje. Także zaraz poćwiczymy jakieś kółeczka, zobaczymy, jak ona łapie. Nie chcę tutaj tyrać komuś łąki.
Szkoda tej łąki, także pojeździmy sobie tak na spokojnie tutaj na kółeczku, pobawimy się. Zobaczymy, zobaczcie. Mus, a mus, mus, mus dostałem od Łukasza. Mus jest rozwiercony, był to mus twardy, teraz jest rozwiercony, trochę uklepany, więc jest sto czterdzieści. Teraz jak jechałem na prostym, trochę ta opona latała, ale mi się zdaje, że ona się jeszcze nie ułożyła w rancie. Także zaraz ją spróbuję, jak będę w domu, troszeczkę powyciągać z rantu, bo widzę, że tutaj na przykład wyszła, a tam powpadała z tamtej strony, tak jakby nie, nie wyszła do końca. Chyba z tej strony wyszedł cały rant, cały, cały, cały. Tak, z jednej strony wyszedł rant, więc będę musiał ten rant wyciągnąć, chyba że sam wyjdzie przy jakimś tam skoku, chociaż wątpię. Także będzie trzeba go zrobić. No co, ogólnie po zawodach yy, jestem mega zadowolony, udało się zdobyć drugie miejsce. Chociaż mówię, opona była kiepska, dwa razy jeszcze mi gdzieś ten na tej trasie zgasł ten motocykl, zresztą wrzucę ten przejazd, to sobie zobaczycie. Ale powiem wam tak, no siedzenie petarda. Yy, wróciłem do handbarów, wróciłem do handbarów z powrotem, trochę powyginane są, <laughs> trochę gdzieś tam dostały już. Ale powiem wam, wróciłem do handbarów, bo miałem listki, listki nie wytrzymały dłużej niż miesiąc? Chyba miesiąc, nawet nie miesiąc. Przy pierwszych dwóch wyjazdach od razu podpadały, musiałem montować na trytki. No i stwierdziłem, że chyba lepiej mieć ten kilogram więcej na kierownicy, a bezpiecznie się czuć przy tym hard enduro, niż gdzieś tam obrywać ciągle. A jak widzicie, światło już jest do wymiany. Oczywiście to już jest drugie światło, ale teraz będę zakładał ten plajster. Taki ten motocrossowy, bo, bo szkoda tak naprawdę, kurde, rozwalać tych świateł ciągle. Gdzieś tam zawsze gdzieś się uderzy i, i to światło pada, także nie musi być, może być plajster, także będziemy jeździć z plajstrem. Chuck the Gripper. A jeszcze miałem wam dodać, słuchajcie, właśnie ostatnio sobie tak rozkminiałem. Ostatnio guma mi trochę zaczął podpowiadać na temat sprzęgła, jeżeli chodzi o wolną gumę, że to sprzęgło jednak powinno być schowane, żeby ono tak naprawdę, tak jak widzicie, o, bierze praktycznie już popuszczenie, żeby było dłuższe, łagodniejsze. No bo jak macie to sprzęgło podkręcone mocno, to ono tak naprawdę jest, albo go nie ma, nie ma tego przejścia takiego łagodnego, więc do gumy jest tak naprawdę lepsze to sprzęgło łagodniejsze, także lepiej sobie to pod, pod, podregulować.
ustawić, żeby to sprzęgiełko, tak jak widzicie, brało i jednym tempem. Ja powiem wam szczerze, że ja muszę się nauczyć jeżdżenia na wolnej gumie po prostej linii, bo nie potrafię. Cały czas do lewej, do lewej, do lewej, do prawej też nie potrafię. Tylko do lewej strony mnie przyciąga, nie wiem, ale to chyba myślę, że każdy na początkach gdzieś tam się uczy, to ma ten problem. Ale co, będziemy ćwiczyć. O, siadło, siadło. Dwa kółeczka zrobione. Także coś tam zaczyna świtać w tym trenowaniu. Także jeszcze drugie ćwiczenie to ostatnio sobie rozkminiam, czyli wstawanie na przednie koło, ale nie wiem, czy dzisiaj będę robił, bo nie jestem w ogóle przygotowany ochraniaczowo, tylko tak sobie wyjechałem tu kawałek z domu, żeby pojeździć. Także no zobaczymy. Nie chcę tutaj za bardzo ryć na drodze, żeby nie było zaraz syfu. Chociaż tak tutaj ciągniki jeżdżą, to to samo robią. Także jakichś tam śladów mocnych nie narobimy. Dobra, jedziemy tutaj trochę na łąkę. Ruszymy sobie stąd, żeby, żeby tego śladu nie robić. A słuchajcie, co do testu oponki, do tej Jack the Gripper, to zrobimy jakiś odcinek. Myślę, że pojedziemy sobie, chyba w niedzielę nagramy tak naprawdę test, bo tutaj Mati mnie namawia, bo on mówi, że założy gorszą oponę, żeby ta opona była o wiele gorsza od mojej, żeby dać mi szansę, także Mati testujemy w niedzielę, zobaczymy, co to będzie. Dobra, opa, na kółeczko. A, jadą chłopaki ciągnikiem.